Krótko mówiąc, całe zło świata zawdzięczamy wam, począwszy od wojen religijnych, a skończywszy na raku macicy.
No tak! Nie odpowiadamy tylko za gradobicie, trzęsienie ziemi i koklusz.
Nasz świat jest lepszy od tego, który pamiętają. Dlaczego oni ciągle go krytykują?
Czy ty czasem nie jesteś chora? Ostatnio często się zastanawiasz. Zdrowy organizm żyje i działa.
Bezczelność. Jeszcze jedna typowo męska cecha.
Dopiero chory zastanawia się nad sobą.
Jak widać,
Potem, po całym cyklu.
Już są.
Hibernacja to przyszłość. Gdyby się udało obniżyć temperaturę ciała tylko o dwa stopnie, żyłybyśmy dwa razy dłużej. Ale są już nasze dzielne dziewczyny z samcami, chodźmy ich zobaczyć. Jestem bardzo ciekawa. Mają specyficzny zapach.
Pocą się, to pozostałość po hibernacji.
Ile mają lat?
osiemdziesiąt sześć, ale zużycie biologiczne jest czterdzieści przecinek pięć procent.
Co z nimi zrobimy?
Przepraszam, pani zdaje się tu jest jakąś fiszą, co? No to my z kolegą mamy do pani parę pytań.
Do jej ekscelencji mówi się wasza ekscelencjo.
Ekscelencja. W takim razie przepraszam. Pani pozwoli. Paradys jestem.
Uwaga! Za nogi!
Puśćcie go, zostawcie! On nie chciał.
Nie gryź mnie!
Można go puścić.
Nie gryź mnie!
Kolega chciał się tylko przedstawić.
Wasza wysokość, ja chciałem tylko zapytać, ale co?
Co się stało z mężczyznami?
No właśnie, coście zrobili ze wszystkimi mężczyznami.
To nie my. To wasz znajomy Kupelweiser.
Pan profesor.
Wynalazł w czasie wojny preparat paraliżujący czasowo geny męskie, ale czegoś tam nie dopatrzono i bomba M zamiast paraliżować, zlikwidowała geny męskie raz na zawsze.
Skoro już tak, To może moglibyśmy wam jakoś służyć, co? Jako te re reproduktory, znaczy się dla odrodzenia rodzaju męskiego. W miarę oczywiście możliwości.
No tak, już nie pierwszy raz poświęcilibyśmy się służbie dla ludzkości.
No właśnie. A należność to potem, po całym cyklu. Może być razem ryczałtem z zaległą ratą za hibernację.
Nie, nie, pieniądze nie są aż tak istotne.
O co im chodzi?
Chcą, żeby było tak jak dawniej.
Tak jak dawniej. Świat z mężczyznami.
To chyba logiczne.
Typowo męski punkt widzenia.
Widzicie? To nasza święta jabłoń zasadzona ręką pramatki. Z takiego drzewa samiec zerwał w raju jabłko i skusił nim kobietę, przez co straciłyśmy raj na zawsze. I właśnie dlatego dzisiaj... <gasps> Gdzie nasze święte jabłka?
Zbezcześcili rezerwat przyrody.
Och,
Zeżarli nasze święte jabłka.
o, moje
Święte? Te psiary święte?
małe jabłuszka! Kto mi je zwróci?
Ej, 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 nie, nie.
Co za nieszczęście!
A, a, no, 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 no naprawdę, nie sądziliśmy, że te jabłka mają dla was znaczenie. Nie sądziliśmy, że są związane z legendą, a poza tym były zupełnie kwaśne.
Ej.
Obawiam się, droga Berno, że to, co wykopały twoje służby, to jakaś nowa puszka Pandora.
Co? Tylko nie puszka, dobrze?
Zabrać ich stąd! Nie mają prawa nigdzie wychodzić!
Zaraz, zaraz, wypuśćcie mnie, to wam odkupię te wasze święcone jabłka. Co, co, co? Nie dotykaj mnie!
Sam wyjdę, sam wyjdę!
Aaaa!
Hibernacja to przyszłość. Gdyby się udało obniżyć temperaturę ciała tylko o dwa stopnie, żyłybyśmy dwa razy dłużej. Ale